Gdziekolwiek, chłopie, gdziekolwiek.
No ale tu jest chyba za płytko, nie?
Tu jest idealnie.
Ja nie umiem pływać.
Umiesz pływać? No dobra, to najwyżej będziecie ratować.
Dawaj.
Młody. O kurde, ej, yo, ej. Stary, tam.
Nie spodziewałem się tego, jakie to są spadki. Chłopie, jak to jest głęboko. Nie ma.
Dobra, tam. Dobra, dwa koła, dwa tysiące.
Pięć.
Nie, no pięć to nie wbiją.
Pięć. Zakład.
No dobra, zobaczymy.
Dla mnie wbiją. Pięć koła.
Okej. Pięć tysięcy łapek w górę i wypływamy pontonem. Na to jeziorko szukając hulaj.
Jest.
Wow, yeah! Hej, witajcie, z tej strony Przemo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku, grubym odcinku. W sumie teraz na kanale będą się pojawiać naprawdę grube odcinki, także subskrybujcie, łapkujcie, bo naprawdę to się opłaca, jak widzicie po samym już wstępie, naprawdę gruby odcinek. I zgodnie z umową, słuchajcie, jeśli wbijecie pod tym odcinkiem pięć tysięcy łapeczek w górę, pojawia się odcinek, w którym kupię ponton, wbiję na, ten, na to jeziorko i przy, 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 przy pomocy magnesu neodymowego albo się po prostu tam wskoczy, coś spróbuję wyłowić. To na pewno. Słuchajcie, jeszcze taka ważna informacja, bardzo ważna, w opisie macie mój Instagram, Przemek Podłoga Guma przez dwa A. Wpisujcie, zaobserwujcie mnie, a ja wpadnę na wasze profile i za was generalnie i zrobię wam spam serduszek albo dam wam jakieś fajne komentarze i to serio daję każdemu. Jeszcze taka mała informacja, w opisie też macie pod spodem jeszcze link do mojego drugiego kanału, gdzie będą, gdzie pojawiać będzie się więcej treści, generalnie niż nawet na tym. Skatepark, vlogi różne, też dymy. Zasubskrybujcie z dzwonkiem, bo opłaca się generalnie. Niedługo będą, będzie tam najprawdopodobniej daily, także wpadajcie. Ja już generalnie nie, nie przedłużam. Odcinek naprawdę mocny, więc lepiej obejrzcie go całego. E, pozdro dla mordeczki, która to wyłowiła i pewnie teraz to ogląda. Pozdro tam stary, trzymaj się. E, i co? I widzowie, lećmy z tym odcinkiem. Stary w ogóle, ej stary, co ci się w ogóle stało?
W ogóle <laughs> goniłem chu...
Ej, nie przezywaj, no.
niefajnego człowieka.
Co?
<laughs> I w błoto.
Co jest gran, ale co ty zrobiłeś? Co ty?
Ale idę do kadzielni.
A, ale idziesz cały się wykąpać?
Muszę się wstyd.
Wska- wskakujesz?
Idziesz? Yy, no chyba nie.
Dobra, chodźmy.
Czekaj.
Powyławiasz hulajnogi przy okazji.
O jest!
O, jest kontencik, jak zwykle. Idziemy zobaczyć, jak chłop wskakuje do jeziora? Ja bym zobaczył, a ty, Filip? Się na odcinku, cześć.
Eee.
Idziemy, z, y, <clears throat> idziemy, idziemy zobaczyć.
Idziemy zobaczyć.
Chodźmy, a ty, Roza, chcesz zobaczyć, jak chłop wskakuje do jeziora?
Kurwa. Właśnie się pytam kiedy.
Teraz!
No idzie.
Lecimy.
Lecimy.
A stąd z balkonu skacze?
Która jest godzina?
Twoja ostatnia.
Po, nie mów tak. Widzowie byliby pewnie załamani, że nie, że nie będzie już filmów.
Nie wiem, jest dziewiętnasta. dziewiętnasta.
No to jest git jeszcze pogoda. No pogoda i wszystko. Dobra, więc co, lecimy z tym ziomkiem. Gdzie on jest? A, bo on wpadł generalnie, tam jest takie błotko, jechał pewnie na hulajnodze, wrąbał się i... I tyle. Dobra, idziemy? Dobra, chodź, idziemy?
Wszystko mi ogarnął, pilnuj mi plecaka.
O kurde, ale, ale powie, a powiesz kulturalnie bez przekleństw, co się stało?
Stało się to, iż obywatel tamten czarny. Yy,
<laughs> Nie mów tak. No, dobra, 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 no, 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 no.
<laughs> czarny ubrany. Yy, goniłem go, bo mi ukradł rzeczy. I wywinąłem orła w błoto i... I no, i taka sytuacja.
No to idziemy, chodź.
Dojdziemy.
Chodź, Filip, idziesz? Tylko, stary, co?
Ja bym jeszcze...
A, wy, czekaj, weźmiemy tylko picie, bo ja wiem, jak to się skończy. To się skończy, wrócimy, a nie będzie kon... Idziemy, chodź. A ty chcesz nura też tam? W sumie to ciepło dzisiaj jest. No dobra, Ej, ale to poszukasz hulajnóg.
Muszę no!
Przy okazji, co?
Tylko nie zdejmuj butów tym razem.
No, nie zdejmuj butów, proszę, bo historie lubią się powtórzyć. No to se... No dobra, to se tak podeptasz. Nie, ja mam białe, kurde. Ajajaj.
Ja mam D N A, ajaj.
Laczosta mi ten. I on się... No tak, tak, Filip, jasne. Zaraz... <laughs> W ogóle to jest zawsze tragedia z zejściem, nie? Co? A, au, au! Dobra, tu wskakuj, poczekaj, stary. No ale tu jest chyba za płytko, nie?
Tu jest idealnie.
Ja nie umiem pływać, utopię się.
<laughs> Zrobić, tylko nie umiesz pływać?
Trochę umiem, trochę nie.
Dobra, to najwyżej będzie się ratować.
Dawaj, kurwa.
Dobra, leć, stary, młody.
Pa, ej, wchodzi! Na pewno to nie będzie słychać
O kurde, ej, yo, ej. Stary,
Chłopie, jak to jest głęboko! Nie spodziewałem!
Ja się spodziewałem.
no jest coś?
Mi się wydaje, że dasz radę z
Nie ma!
Dobra, to poszu- poczekaj, poszukaj.
balkonu skoczyć.
Po... Komary są na pewno, to na pewno. No i co, no, stary, i co?
Ej, są ryby? Nie ma!
Dobra, tam zobacz, czekaj.
Idę szukam.
Dobra.
Ej, są ryby?
Jak coś tam masz haszcze, nie?
Wiesz, jak paliwem robię?
O kurde, co jest grane?
Dawaj na drugi brzeg.
A nie, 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 nie. Stary, on chyba nie jest takim pływakiem dobrym.
Dobra, idę się...
Okej, kolejna próba, niby. Uważaj, stary, bo... Ale nie, ej, gdzie ty mieszkasz?
Ja, no w Kielcach.
No to nic, to w sumie se pójdzie, nie?
No.
Jeziorko pięknie się prezentuje akurat dzisiaj.
Nie przy... nie przy...
A, i najważniejsze, nie ma tej fonty, jak to się nazywa?
Fontanna di Trevi.
Prawda,
No, to jest...
Wodospad.
będę trzy kilometry przez centrum.
Nie, stary.
Ej, telefon mam w kieszeni, kurwa!
Co ty gadasz? <laughs> Ja nie mogę, ej. Myślałem, stary, po, pochlap, pochlapałeś mi kamerę.
Kurwa, go nie dzwoni. Trzymaj. Co tam? Yy, tutaj jak jest jeziorko niżej, bo wyłowiliśmy hulajnogę właśnie.
Jest, jest!
Stary, jest coś! Jest!
No i co, jest czy nie ma?
Jest.
Dobra.
Zaraz ją wyłowię.
Jest czy nie ma?
Trzyma się haszczy.
Próbujesz, ale dasz radę?
Dam radę.
Nie jest zimna woda, stary? Nie jest ci zimno?
Ciepła woda, stary.
Co?
Ciepła jest, cieplutka.
Dobra. Dobra, po...
Gdzie to hula? Czekaj, bo złapać się nie mogę.
<laughs> Co ty gadasz? Co?
Czekaj, dobra, ale zająłem już.
Nie, no nie gadaj, stary.
Dobra, czekaj, jest coś, jest.
Wow, jest! Co jest grane? Ej, tytan!
To jest, o kurwa!
Tytan! Wow! <laughs> Nic, był ostry balet. Ale muszę przyznać, że ten, że tutaj ma klimacik to jeziorko, ale jak nie ma tych fontan, bo te fontanny to tylko buczą i przeszkadzają w nagraniach. A dzisiaj jest, no giga jest fajna lokalizacja, to jest
Fajny klimat. Fajna lokalizacja skateparku.
Ale go pierd...
stary kozak, jesteś prosem. Dobra, wyławiamy, zobaczymy, co tu mamy.
Wyławiamy.
Wyławiamy, wyławiamy, co tu mamy, stary. Co to jest?
Kur, mamy jakiegoś streeta.
Skuterek.
Niedowiarki i tak napiszą,
Streetek!
To jest ogólnie dosyć
że, że ustawione bez kitu.
Trzymaj, trzymaj.
dobra bestia, dobra.
Co to jest? Właśnie, bo ty ogór się znasz.
Mamy kierownica tytanowa.
Ło kurde! Ja nie mogę!
Kierownica tytanowa, skuter H K.
Ile, ile hajs? Idźmy dalej, no. Pięć, pięć stów.
No. Pięć stów kiera, gripy Audi, jakieś sześć dyszek.
Okej.
Zacisk Lucky, nie wiem, co to jest za zacisk, ale myślę, że tak ze sto pięćdziesiąt do dwóch stówek.
Dzisiaj jest jego szczęśliwy dzień.
To jest szczęśliwy dzień, twój sta stary twój...
Stery Lucky, stery Lucky, tak ze stówę.
No, zostałem bogaty, chłopie.
Okej.
No nie, no nic, nic nie są warte.
Widelec Lucky, obstawiam, że tak ze sto pięćdziesiąt.
Okej.
Deck to jest Native Stem. Native Stem kosztuje chyba coś koło czterech stówek.
Nie pięć?
Okej.
Albo pięć, cztery, pięć stówek.
Wow, wow, uważaj, stary.
Kółka z przodu, nie wiem, czy to jest to, ale to jest chyba Eagle. Kółko Eagle'a tak ze sto trzydzieści. I z tyłu mamy Lucky Cody Floma V dwa. To jest jakieś sto sześćdziesiąt złotych, coś takiego.
Stary, jak się z tym czujesz?
Za, y, super.
<laughs> Jest twoja, żółwik. Jo, opłaca się. Jutro, ej, jutro...
Niedowiarki i tak napiszą, że ustawione.
Nurkujcie w kadzielę.
No tak, no, no ale kto, ile ona łącznie, ile wyszło?
I tak napiszą, że ustawione.
Około?
tysiąc trzysta złotych.
To, stary, ha, szacun. Jutro jest ładniejsza pogoda, wbijamy jeszcze raz, powyławiamy, stary.
Dokładnie.
Dobra. Dobra, okej, powiedz.
Ale content.
A, jeszcze zobaczymy, czy to śmiga na parku w ogóle. Trzeba ją przetestować.
Właśnie, no.
Zaraz zobaczymy.
Trzeba.
Trzeba.
Klipy na łowionej hulajnodze.
Dobra.
Muszą.
To nie byle co.
Dobra, i opłacało się?
No, dwa czterdzieści.
Nie.
Opłacało się bardzo. Jestem szczęśliwy, będę teraz śmigał na skucie.
Sprzedajesz, czy, czy co robisz z nim?
Jeżdżę, katuję na parku.
Okej. Tak się tutaj prezentuje. Stary, ile może być tu hulajnog jeszcze w, tym, w tej wodzie?
Myślę, że jest trzy. Trzy mogą być na pewno.
Jak nie więcej.
Dobra, widzowie, jeśli będzie półtora łapek w górę, półtora łapeczek w górę, zostawiacie wszyscy łapki w górę. Dobra, ciul, dwa tysiące, nie? To jest gruby odcinek.
Tak.
Dobra, dwa koła, dwa tysiące...
Pięć.
Nie, no pięć to nie wbiją.
Pięć. Zakład.
No dobra, zobaczymy.
Dla mnie wbiją. Pięć koła.
Okej. pięć tysięcy łapek w górę i wypływamy pontonem na to jeziorko, szukając hulajnóg mag- magnesem, nie? Wyślę ci zdjęcie, bo robiłem ci.
Dobra, wstawię to na Insta, będzie pierwszy post.
Dobra, jasne.
Jo.
Pierwszy zajebiście.
Yo, dobra, bierzemy. Co? <laughs> Dobra, tam stary, bierz ją.
Czekaj, może obmyję, bo...
Nie, chyba już wystarczy jej chyba kąpieli w, w życiu, no.
Styknie.
Dobra, wyczyści sam.
Dobra.
Ale to jak ona tam tyle leżała, to ciekawe, czy to będzie łożyska wszystko działać.
Ale nie wiem, kiedy to była wyrzucona, bo ja nie przypominam, na, na pewno u mnie na filmach nie była taka wyrzucana. To jest na... To jest, no właśnie, to jest sto procent, więc wydaje mi się, że ktoś tutaj prywatnie już sobie to wywalił. Znaczy prywatnie, no komuś już, nie? Także dobra, żegnamy dzisiaj jeziorko. Wracamy ją przetestować, czy działa? Pytanie właśnie, bo te hulajnogi dwie były kiedyś wyławiane i nie działały. Zobaczymy, jak będzie z tą. Ale strasznie jest tu, jak zwykle. Jak zwykle jest tu strasznie stromo i się ciężko schodzi. Nigdy nie lubię tu wchodzić. Dobra, lecimy.
Coś trzeba ogarnąć, coś trzeba ogarnąć.
Ogarniemy. Ile masz lat? To gruby pitos dla ciebie. Mówię, że gruby pitos.
Testuję, testuję, testuję.
Gruby pitos, to, ale to chodź tam może.
Gdzie tam?
No tam, o, hej.
Tam? No dobra.
Cześć. A on się boi, dobra. To chodź tam, chodź tam, stary. Nie będziemy tu przeszkadzać, no.
Dobra, idę tam.
Chodź.
Czekaj, muszę sznurówki. Przecież się zabiję na tym. W tych butach mam...
Co w tych butach?
Jadę.
<laughs> W skarpetach?
No. Dobra, przyczep.
No, chodź na cień, bo tutaj strasznie świeci. Zobaczymy, jak to... Czy...
Czekaj, Boża polecę.
Dobra.
I polecę na tamten.
O. Cześć.
Panie, nagrywaj pan.
Wow, nie, działa, nie? O kurde.
Nowy set.
O kurde, stary, to niedobrze wyszło.
No.
Ale działa? Whipa umiesz zrobić?
Chuj panie umie.
Nie?
Nie.
Mhm. <laughs> Nie, nie.
Jestem.
Co?
Dobra, teraz jeszcze zjadę.
Dobra.
No znalazł się. Ej, źle kierę mam.
Co się stało z kierą? No. <laughs> Miałeś odwrotnie kierownicę? <laughs> Stary, śmigasz coś na hulajkach w ogóle?
Nie śmigam.
<laughs> Nie.
O. Marce?
Dam tam.
Dobra. To, o, parkiem, parkiem, no. O, jest jeszcze kapie. Ale jaka ona jest leciutka. Fajny, nie, secik? Ty wyłowił hulajnogę, czaisz?
Słuchawki, ma słuchawki.
A, słuchawki, czaisz, że wyłowiliśmy hulajkę? Chłop skoczył do jeziora i w ten... Co tam? Roza? Jak tam, jak tam wieczorek? Mateusz? Wow, zmęczony dzisiaj job day, widzowie, job day. Tak, bo ty chciałeś do Biedry skoczyć, nie?
Czemu ja? Ty się...
Lecisz do tej Biedry czy nie?
No, można.
No ja też w sumie muszę kupić jakieś pićko, bo mi się pić chce. O, ale ładny labla labrador. Labrador? Dobra, co? Ogór ty zawijasz już?
No, chyba to.
O, chyba.
Zwija.
O, dobra, ale my przyjdzie... O, o, co? O, a o której dzisiaj siedzisz?
Zamuła trochę. Od której? No tak jakoś z godzinkę.
No to ciepło.
Nie, no trochę, no z godzinkę. Ciepło, ciepło.
Impreza pewnie w piątek, idziesz się narąbać.
Nie, nie, nie.
Po ciężkim tygodniu.
Nie, nie wolno.
No tak, dobrze widzowie, nie pijcie, nie palcie i tyle. Dobra, co, lecimy do tej Biedry, nie? Dobra, chodźmy.
To co tam leci?
To jest samolot.
O, my też. Bo Karol też za mnie.
O. Fajny. Jak ma na imię? O, fajny. Ile lat? Trzy.
Ej, to co, zostawiamy im tam?
Dobra, Tomuś.
Mogę zrobić pięćdziesiąt do jeden osiem do jeden osiem na rurze.
Tutaj?
No.
Dobra, ej! Dobra, y, triczek to... Jaki to jest triczek? Jaki to jest triczek? pięćdziesiąt do jeden osiem jeden osiem? Let's go! <laughs> Dobra, po tej stronie. Tak, wiem, wiem, wiem. Jestem profesjonalistą w tym wszystkim. Ale chill. A, a na przykład do... Y...
Mogę w dół, albo nie.
Nie, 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 do heela, do heela.
Nie umiem do heela. Do whipa.
Nie, do whipa, dobra, ciul, to jest tak kidowski.
Ale pięćdziesiąt do whipa?
Co?
pięćdziesiąt do whipa?
Mm, pięćdziesiąt, nie, borda, borda.
Czy boarda?
Dobra, zrób pięćdziesiąt.
Bo... Dobra.
Nie, borda, borda, borda.
Ale boarda do whipa to jest chillowe.
No nie, fajnie wygląda. Dla mnie przynajmniej.
Patrz, robi ru rurę pod górę do heela.
Stary, jest trzydzieści stopni, ty jesteś w bluzie, masz czapkę i na to jeszcze masz yy, kaptur.
Jestem ciepno, ciepłolubnym osobnikiem.
Dobra, czaję. I czarne jeszcze. W dół, no a po, pod górę, pod górę.
Pod górę do heela.
Nie zrobię do heela, bo ja jeszcze frontside.
Dobra, pod górę do whipa, pod górę do whipa, no.
To rób do whipa.
Ale zrobię po całym płaskim, nie zrobię.
Pod górę do whipa, no.
No, pod górę do whipka rób.
Przyjechał agresor.
No, o, boję się go, a ty?
Ja go znam chuj lat.
Ja też go znam dużo lat, ale się i tak go nadal boję.
No, pięknie. Nie no, dobra, zaliczamy, Tomek. Nie ma co, dzisiaj naprawdę nie ma co się spinać. O. Fajny. Jak ma na imię? O, fajny. Ile lat? Trzy. No, ja bym, ja bym zostawił. Okej, słuchajcie, to byłoby na tyle z dzisiejszego odcinku. Mam nadzieję, że się spodobał. E, jeśli się spodobał, pamiętajcie, łapeczki w górę. Wpadajcie również do opisu, tam macie ten mój Instagram. Zaobserwujcie mnie, ponieważ będę wpadał na wasze profile i was serduszkował. Zrobił wam spam serduszek pod y, waszymi profilami na zdjęciach. Wpadam też w komentarze często i piszę na przykład jakieś. Także wpadajcie, obserwujcie, follow, mile widziany. Łapeczki w górę, pięć tysięcy łapek w górę wbijam na to jezioro, na pontonie i generalnie wyławiamy już wszystkie hulajnogi, jakie się tylko da. Fajnie w ogóle byłoby coś takiego jak kupić, ale to już jest drogi gips, że tak powiem. Jest coś takiego jak echosonda do, do, do połowów ryb, ale to też się sprawdza, że widać wszystko generalnie w wodzie. Takie macie pi, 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 takie wykresiki fajne by to w sumie było ogarnąć, ale to już jest drogie, bo to dobre to kosztuje z tysiąc dwieście złotych. Ale nic, jeśli będzie dużo łapeczek w górę, to wszystko ogarniemy. Content jest specjalnie dla was, żebyście to oglądali. Mam nadzieję, że odcinek się spotka- spodobał. Miłego wieczorku, dnia, dnia, śniadanka, w zależności od której porze to oglądacie. Trzymcie się, widzowie, siema.